Bardzo uprzejmie dziękuję. Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo, mam przyjemność przedstawić stanowisko Koła Parlamentarnego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt w sprawie rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy o grupach producentów rolnych i ich związkach oraz o zmianie innych ustaw oraz niektórych innych ustaw. Wysoka Izbo, przedstawiony projekt ustawy ma na celu przede wszystkim doprecyzowanie obecnie obowiązujących przepisów. Ponadto według rządu, który jest wnioskodawcą, projektowane przepisy są odpowiedzią na postulaty zgłaszane przez grupy producentów rolnych dotyczące problemów i wątpliwości w zakresie stosowania przepisów ustawy. I oczywiście to suche, urzędnicze sformułowania, ale też myślę, wszyscy oczekiwaliśmy po tego rodzaju nowelizacji jednak takiego, powiedziałbym, szerszego wyjścia poza kwestie administracyjne, urzędnicze, jednak jakiegoś impulsu do rozwoju grup producenckich. No wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, jak wielkie korzyści na wielu, w wielu innych państwach Unii Europejskiej, ale i poza Unią Europejską przynoszą właśnie grupy producenckie, czyli te grupy, które łączą wytwórców, łączą producentów, pozwalają im lepiej realizować te wyzwania, które przed nimi stoją. To jest oczywiste, że dzięki temu można lepiej negocjować zarówno dostawy potrzebnego asortymentu, jak i sprzedaż, czyli kontakty już z rynkiem, dzięki czemu mam wrażenie ta i myślę, że to potwierdza się w wielu państwach, działalność jest o wiele bardziej efektywna ekonomicznie, co jest korzystne zarówno dla branży, jak i dla całego państwa. No niestety chyba rząd zatrzymał się w pół kroku, może nawet ćwierć kroku, ponieważ nie widzimy tutaj w ustawie właśnie takich impulsów, które dawałyby czytelny, jasny sygnał dotyczący stawiania państwa na grupy producenckie. I myślę, że jednak należy tutaj dokonać pewnej reasumpcji tego myślenia, ponieważ w grupach producenckich ja osobiście, ale wydaje mi się też na całym świecie widać przyszłość takiej działalności. Ale chcę również odnieść się do, bo generalnie jest wiele pozytywnych rozwiązań w tej ustawie, natomiast pragnę zwrócić uwagę na kilka aspektów. Pierwsza rzecz, kwestia mechanizmu dającego czas grupie producentów, producentów na przywrócenie wymaganych dla grupy przesłanek. Jednak powinien być ten minimalny czas określony, jest maksymalny dwanaście miesięcy, no ale minimalny jest do uznania ministra. Uzna-, wydaje się, że jednak jest to zbyt uznaniowe podejście. Oczekiwalibyśmy jednak wyznaczenia tego minimalnego progu. To też jest korzystne, byłoby korzystne dla producentów.
Druga rzecz, przepisy artykułu siódmego dotyczące zachowania w mocy przepisów obowiązujących jednak powinny dawać odpowiedni czas na wdrożenie przepisów wykonawczych. No i kwestia jeszcze oceny przez urzędników planów biznesowych organizacji. No jednak oczekujemy zaufania dla producentów, że wiedzą, jak robić swój biznes. No i trudno oczekiwać, że urzędnicy znają się na biznesie, a oni będą oceniać te, te biznesplany.
Dziękuję.
Wydaje się, że to jednak jest prze, prze, jakby takie przejście w miejsce, w którym nie powinniśmy przechodzić.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Generalnie oceniamy pozytywnie, zobaczymy, jakie będą poprawki i w głosowaniu Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wyrazi swoją opinię.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.